Słuchajcie, mamy początek maja, a maj i czerwiec to miesiące bardzo wyjątkowe w lesie, ponieważ w tym okresie przychodzi na świat najwięcej dzikich zwierząt. Wtedy możemy spotkać dużo maluchów w lesie i dzisiejszy film jest pod tym względem bardzo wyjątkowy, bo chciałbym powiedzieć coś równie ważnego. Pamiętajmy, że kiedy spacerujemy po lesie na przykład z psem, to żeby brać tego psa na smycz, żeby ten pies był przy nas, żeby nie biegał swobodnie po lesie, bo taki pies może stwarzać zagrożenie dla takich małych, dzikich zwierząt. Ponadto, jeżeli natrafimy na takie małe, dzikie zwierzę, to pamiętajmy o tym, żeby pod żadnym pozorem go nie dotykać, bo takie małe zwierzę pozbawione jest zapachu. To po to, żeby nie wyczuły go drapieżniki. Ponadto są te centki, które mają pomóc mu wtopić się w otoczenie. W momencie, kiedy człowiek zacznie głaskać bądź dotknie takiego malucha, ten maluch zaczyna pachnieć człowiekiem. I kiedy powróci do niego mama, może je odrzucić, wyczuwając człowieka, więc zagrożenie. Więc pamiętajmy, żeby maluchów nie dotykać, żeby wychodzić z psami na smyczy, żeby te psy nie biegały luzem po lesie, no bo mogą stworzyć jakieś zagrożenie dla tych maluchów, które właśnie w lasach się teraz będą pojawiały. Ponadto pamiętajmy o tym, że jeżeli znajdziemy takiego malucha, który leży gdzieś w trawie, jest samo, to nie znaczy, że tak właśnie jest. Zazwyczaj gdzieś nieopodal jest jego mama, tylko uciekła, no bo boi się człowieka, a taki maluch ma za zadanie się schować, jak tylko potrafi i zastyga w bezruchu. Wtedy odejdźmy i jestem przekonany, że mama powróci. Możemy również obserwować z dalszej odległości, co się wydarzy, jeżeli mamy jakieś wątpliwości co do tego, czy ten maluch ma mamę. Ale zazwyczaj jest tak, że ta mama po prostu gdzieś schowana z daleka obserwuje, co się dzieje i czeka na to, kiedy my ustąpimy, żeby wrócić do takiego malucha. Nastał piękny czas, cieszmy się z tego, szanujmy zwierzęta, bo to są bezbronne istoty, które powinniśmy chronić jako gatunek najbardziej inteligentny, a nie im przeszkadzać czy pozbawiać życia. Szanujmy zwierzęta, bo to są cudowne istoty. Słuchajcie, jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, bo niestety niektórzy ludzie starają mi się to utrudnić, niszcząc bądź kradnąc mój sprzęt, jestem bardzo stratny, to informacje do zbiórki, do pomocy są w sekcji komentarzy i w opisie tego filmu. Każda złotówka się liczy, nawet za symboliczną kwotę będę bardzo wdzięczny, bo chciałbym szerzyć to dobro i pokazywać, jak zwierzęta są cudowne. Z uwagi na to, że przekaz tego filmu jest bardzo ważny, bardzo Was proszę, udostępnijcie go.